Szybka aparatów Huawei P8 pęka niestety często. Są trzy wersje zdarzeń, dlaczego tak się dzieje. Pierwsza to niefrasobliwość użytkownika, druga to dość wysoka temperatura obudowy, choć ta wersja jest mało prawdopodobna, ponieważ procesory Kirin nie grzeją się przesadnie. Trzecią wersją są zbyt duże naprężenia działające na szkło w metalowym korpusie. Tak czy inaczej szkło aparatów Huawei P8 da się wymienić i my jako serwis mobidoktor pokażemy, jak to zrobić. Pierwszym krokiem jest rozgrzanie naszego telefonu na separatorze lub opalarce. Separator ustawiony jest na temperaturę 90 stopni. Jeżeli byśmy chcieli skorzystać z opalarki, to warto ustawić ją na temperaturę nawet powyżej 100 stopni. W całej tej wymianie szybki najtrudniejszym etapem jest jej wyklejenie. Jest to mały element, który jest idealnie spasowany z korpusem, przez co utrudnia nam dostęp. Zazwyczaj zaczynamy od pękniętej strony. Warto zaopatrzyć się w bardzo cieniutki otwierak i pęsetę. Newralgicznym miejscem jest oczywiście optyka aparatu, dlatego uważamy, aby nic tam przypadkiem nie włożyć. Po wyklejeniu szybki bardzo szczegółowo czyścimy powierzchnię z resztek kleju. Każda drobina będzie nam przeszkadzała w późniejszym wklejeniu nowej szybki.
Szybka aparatu może być wklejona na dwa sposoby: klejem oraz taśmą dwustronną. My radzimy, aby zrobić to jednak taśmą, możliwie jak najcieńszą. Klej może przypadkiem wypłynąć w kierunku obiektywu i go zniszczyć. Na koniec możemy lekko podgrzać wklejoną szybę opalarką. Dzięki temu będziemy mogli ją lepiej dopasować do korpusu. Dziękujemy za uwagę, zapraszamy do obejrzenia innych filmów. Subskrybuj kanał, aby być na bieżąco ze wszystkimi nowościami na kanale.